W miniony poniedziałek miały miejsce istotne zmiany w zarządzie Włocławskiego Klubu Piłkarskiego. Nowym prezesem Włocłavii został pan Piotr Olszewski, który jest dzisiaj naszym gościem. Witam pana, panie prezesie.
Dzień dobry.
Powołany został także dyrek- dyrektor do spraw sportowych, pan Radosław Rogiewicz. Witam pana.
Witam.
Chcieliśmy porozmawiać na temat sytuacji klubu, klubu z najwyższej klasy rozgrywkowej we Włocławku. Pytanie pierwsze jest do, do prezesa. Panie prezesie, pan jest wychowankiem klubu. Co to znaczy dla, dla wychowanka, żeby później objąć jego stery, być tym najważniejszym?
No to jest bardzo fajne pytanie, ponieważ kiedyś jako młody, młody zawodnik, młody człowiek, myślałem sobie tak, układałem, że może kiedyś w przyszłości uda się również działać w klubie. No, losy potoczyły się tak, że przez większość czasu grałem poza Włocławią, ale teraz y, zakończyłem przygodę z piłką nożną i postanowiłem y, wrócić do Włocławii już jako, jako działacz, a udało się, no, głosami zarządu zostałem wybrany prezesem Włocławii.
Czyli kariera czynna zamieniona na karierę działacza, czy tak?
Działacza, tak, zgadza się.
Tak troszkę bez doświadczenia od razu prezes, czy pan sobie poradzi?
No na pewno jest to duże wyzwanie dla mnie, ponieważ jak do tej pory byłem po tej drugiej stronie czynnego zawodnika piłkarsko i to wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Przez kilka dni pełnienia funkcji prezesa, działania wspólnie z kolegami w zarządzie, no to wszystko wygląda troszeczkę inaczej niż z punktu widzenia piłkarza. Ale mam nadzieję, że właśnie przy pomocy kolegów podołamy temu zadaniu i wyprowadzimy włocławską piłkę na prostą.
W takim razie oddam głos wiceprezesowi. Włocławska piłka ma zostać wyprowadzona na prostą. Jaka to ma być prosta? W co mierzycie na najbliższy czas? W co mierzycie w dalszych latach?
No w najbliższym czasie przedstawimy taki szczegółowy plan, jak to będzie dokładnie wyglądało. E, tak jak już wcześniej mówiłem e, na spotkaniu zarządu, e, czy w walnym, w walnym zgromadzeniu, e, że no, jestem osobą, która ma doświadczenie, bo poruszam się po różnych klubach Ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi. Jestem między innymi w Radzie Nadzorczej e, drugoligowego klubu Miedzi Legnica e, i tam już przerobiłem taką sytuację, że e, układaliśmy klub od podstaw, od samego początku, tak jak ma to wyglądać, jak ma wyglądać szkolenie drużyn, jak ma wyglądać marketing, jak ma wyglądać pozyskiwanie sponsorów. No i to chciałbym też między innymi spróbować wdrożyć również we Wrocławiu. Nieoficjalnie powiem, że już prowadzimy pewne rozmowy, jeżeli chodzi o sponsorów. W najbliższym czasie pojawią się pierwsze efekty tego wszystkiego. Będzie przedstawiony, tak jak mówiłem wcześniej, taki szczegółowy plan, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, jak będzie wyglądała sytuacja, co się będzie działo, jak się będzie działo. Także będziemy też na Państwa pomoc liczyli, że na bieżąco będziecie informować wrocławian z efektów naszej pracy, tak żeby wszyscy widzieli, że te zmiany nadchodzą, że są robione, że to nie są tylko puste słowa, że tak to będzie robione, jak powinno być od samego początku, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. Plan jest przygotowany na cały rok.
Z tego, co Pan mówi, jasno wynika, że chcecie iść w stronę pełnego profesjonalizmu, czy tak?
No, jak już się za coś brać, to profesjonalnie, tak? Także tutaj, jeżeli chodzi o to, e, chcemy, tak powiedziałem wcześniej, zaprezentować na najbliższym walnym zgromadzeniu, być może również prasie opublikujemy to, e, taki szczegółowy plan, jak to ma wyglądać. Punkt po punkcie, miesiąc po miesiącu, jak chcemy poprowadzić tą Wrocławię, czy Włocławię, przepraszam, czy sam klub, tak jak powinien wyglądać od samego początku, czyli od samego dołu, czyli od szkolenia poprzez, e, poprzez zarząd, no tak, żeby to było od początku do końca profesjonalnie zrobione.
Aby to mogło być profesjonalnie robione, wiadomo, że kluczowe są środki, kluczowe są pieniądze. Mówi Pan, że, że być może pojawią się sponsorzy. Ja chciałbym zapytać o inną kwestię. Kwestia dotowania sportu, dotowania klubu przez miasto. Proszę mi przypomnieć, jaką dotację ostatnio otrzymał klub od miasta?
To może prezes powie, bo bardziej się orientuje.
W tym roku otrzymaliśmy dotację z Urzędu Miasta w wysokości czterdziestu pięciu tysięcy, które są przeznaczone na działalność grup młodzieżowych.
No właśnie, bo czterdzieści pięć tysięcy, no pewnie na tyle miasto było stać, ale czym to jest tak naprawdę, co to znaczy dla klubu, który musi funkcjonować cały rok, który ma ambicje, chciałby awansować? Czy czterdzieści pięć tysięcy to jest dużo, czy mało?
No to jest kropla w morzu potrzeb tak naprawdę i tutaj te pieniądze e, nawet w kilku procentach nie, za, nie zaspokajają potrzeb, jakie są na dzień dzisiejszy, żeby klub na poziomie e, tym, którym dzisiaj jest Włocławia, zaspokoić. Stąd też e, najpierw chcemy pokazać e, miastu i włocławianom, że, że coś się zmienia, że idzie ku lepszemu, że jest nowa Włocławia, e, nowy zarząd, e, wszystko jest od nowa i dzięki temu, jak może władze w mieście też zobaczą, że, że jest tutaj w końcu z kim rozmawiać, że w końcu pojawiły się osoby, które chcą coś dla tej Włocławii zrobić i, i widać to poprzez działania, może też miasto inaczej spojrzy na nas i ta kwota będzie większa.
Pytanie kolejne. Zaczęliście rundę rewanżową ligi. Gracie na sztucznym, na, na boisku ze sztuczną nawierzchnią. Tam nie może, nie mogą oglądać meczu kibice. No mecze nie, nie są w takiej atmosferze, w jakiej powinny być. Kiedy wyjdziecie z tego sztucznego, z tej sztucznej nawierzchni, kiedy Włocłavia będzie grała na swoim stadionie?
Wczoraj przeprowadziliśmy rozmowę z panem Wiesławem Borończykiem, trenerem drużyny Włocłavii seniorów, również z zawodnikami. No i wszyscy stwierdziliśmy, że jednak taki klub jak Włocłavia Włocławek powinien występować na lepszym, na ładniejszym obiekcie. Na chwilę obecną takiego we Włocławku nie ma. Musimy korzystać ze sztucznych boisk osirowskich. Stadion Osiru jest budowany dopiero co, ale no nie ukrywamy, że chcielibyśmy poczynić kroki ku temu, żeby wrócić na stadion przy ulicy Chopina. No na pewno wszyscy sympatycy Włocłavii Szczególnie ci, co grali kiedyś we Włocławii, wiedzą, że no to jest jak gdyby taka kolebka Włocławii. To jest stadion, na którym działy się bardzo ważne rzeczy w historii Włocławii. Kiedyś wspólnie, może nie wszyscy wiedzą, ale z panem Radkiem jako Jagiellonka, Wisła awansowaliśmy na tym stadionie do drugiej ligi. Także no, to jest stadion taki, który, który utożsamia się z Włocławią. Tam byśmy chcieli wrócić. Nie wiemy jak, kiedy, jak to, jak to wszystko się yy, potoczy, ale no chcielibyśmy jak najszybciej wrócić na stadion przy ulicy Chopina.
Kwestie kibiców bardzo istotne, o których, o których Pan mówi. Na pewno gra, przy, gra w normalnej atmosferze bardzo pomoże zespołowi, ale kwestie także marketingowe. Tutaj piłeczka w stronę wiceprezesa. Nie tylko bilety, z których no, wpływy w tej klasie może nie są jakieś wysokie, ale, ale możliwości także reklamowe.
Powiem tak, no, plan marketingowy jest już wstępnie przygotowany, będziemy go doprecyzowywać. Ogólnie chcemy być bardziej widoczni jako drużyna. No nie chciałbym zadać wszystkich szczegółów, ale będziemy zmierzać ku temu, żeby kibice nabrali do nas zaufania, żeby pojawiali się na stadionach, ale nie tylko kibice, jako kibice do tej pory jak było, ale również całe rodziny. Stąd też chcemy przy każdej możliwości, jak tylko jakieś będą święta, nie święta, Dzień Dziecka, Dzień Kobiet, całą drużyną pojawiać się w mieście, tak? Żeby wszyscy widzieli, że jest drużyna taka, że, że zmieniło się to wszystko, chcemy pojawiać się w przedszkolach, chcemy pojawiać się w szkołach, chcemy robić takie treningi pokazowe, chcemy, żeby no, wszędzie nas było widać, tak? Dzięki temu być może uda się zaskarbić sobie sympatię kibiców do tego, żeby częściej, chętniej i całymi rodzinami pojawiali się na stadionie.
Spojrzenie takie w przyszłość marketingowe, zatem pytanie ogólnie o ambicje klubu na przyszłość, bo Włocławek jako miasto o średniej wielkości, ponad stutysięczny, zasługuje chyba na coś więcej niż czwarta, trzecia liga. Gdzie za kilka lat chcielibyście się znaleźć? Nie wiem, co może być w zasięgu Włocławka. Pierwsza liga, tak jak kiedyś było?
No fajnie by było tak naprawdę, tylko że to się niestety wiąże z finansami. Ja, tak powiedziałem wcześniej, jestem w Radzie Nadzorczej drugoligowego klubu Miedź Legnica i tam robimy to już od pewnego czasu i, i wiem, że poziom drugoligowy to, to, to są nakłady finansowe dużo, dużo większe niż dzisiaj Włocłavia ma obecnie i, i no, wszystko pokaże życie i zobaczymy, jak wygląda sytuacja z sponsorami włocławskimi. Jeżeli uda zbudować się tutaj grupę takich e, sponsorów, którzy będą regularnie finansować ten klub, e, no to jak najbardziej. No fajnie byłoby wrócić do tej pierwszej ligi, bo fakt, że moja przygoda była krótka, bo to raptem rok, gdzie pograliśmy na dawnym poziomie pierwszej ligi, czyli obecnej drugiej, e, ale mam, nie, dawna była druga, obecna, o, tak.
Dawna druga, obecna pierwsza.
E, i kwestia jest taka, że no fajnie byłoby, tylko no mówię, niestety wiemy dobrze, że wiąże się to wszystko z finansami i to bardzo dużymi finansami.
No wiadomo, że to się wiąże z dużymi finansami. Mówił Pan na początku naszej rozmowy, że trwają już jakieś działania, ustalenia. Być może coś, coś uda się pozyskać. Pytanie, Jak trudno, bo na pewno trudno jest pozyskać tutaj dla klubu we Włocławku, klubu na takim poziomie mm, poważnego sponsora i czy, czy, czy tych sponsorów może, może być po prostu większa ilość w najbliższym czasie?
Pomimo tego, że raptem minęło kilka dni od momentu, kiedy zostaliśmy członkami zarządu Włocłavii, no każdy na swoim gronie wykonał ileś telefonów do zaprzyjaźnionych firm, zaprzyjaźnionych osób, które te firmy prowadzą. No i w momencie, kiedy te telefony zostały wykonane, otrzymaliśmy bardzo pozytywny sygnał, że jak już wy się tu pojawiliście, no to możemy porozmawiać. I kilka rozmów zostało przeprowadzonych. No mówię, na razie nie chciałbym za dużo zdradzać, ale jest kilka pozytywnych sygnałów i być może już niedługo pojawią się informacje, o czym na bieżąco oczywiście będziemy informowali, no ale oczywiście najpierw trzeba dograć szczegóły, jeżeli dogramy, jeżeli będzie już wszystko pewne, będzie deklaracja, że tak, no to na pewno to ogłosimy i pokażemy, że można, bo wbrew pozorom jest, jest pewne zainteresowanie. No trochę nam przeszkadza to, że nie ma stadionu, niestety yy, trochę przeszkadza to, że jeszcze jest wiele kwestii niewyjaśnionych. Każdy, yy, kto chce wyłożyć ewentualnie jakieś pieniądze, no chciałby jasności i tego, że faktycznie te pieniądze nie zostaną wyrzucone w błoto, że faktycznie mądrze zostaną zagospodarowane. Są też, proszę jeszcze o chwilę cierpliwości i w najbliższym czasie na pewno, jak tylko pojawią się takie już konkretne informacje, na pewno to ogłosimy.
W takim razie z taką informacją proszę nie wychodzić pierwszego kwietnia, bo może nie, nie, nie wszyscy uwierzą.
Na pewno, na pewno tego nie zrobimy pierwszego kwietnia.
E, wróćmy, wróćmy do, do prezesa, bo, bo sprawy czysto, czysto sportowe. Włocłavia e, mocno otworzyła rundę rewanżową. Czy o kibice o awans do wyższej klasy mogą być spokojni?
Na chwilę obecną wygląda to bardzo optymistycznie, ponieważ y, mamy tyle samo punktów, co druga drużyna w tabeli, Unia Solec Kujawski, także jak gdyby my musimy wykonać tylko swoją robotę, a Unia gdzieś musi zgubić punkty. Ale dobrze wiemy, że to jest tylko i wyłącznie sport i gdzieś zawsze można się potknąć. Mam nadzieję, że praca wykonana przez trenera, przez zawodników, a o tym byliśmy zapewniani przez właśnie trenera, że pójdzie w dobrym kierunku i ten awans, który został postawiony jako cel drużynie seniorów przez poprzedni zarząd, my również jak gdyby podtrzymujemy, nie zmieniamy żadnych celów sportowych. Tutaj może poza wizerunkiem i organizacją klubu pewnie wszystko, wszystko się zmieni, natomiast jeżeli chodzi o cele sportowe na, na najbliższe y, miesiące, tygodnie, pozostają te same, czyli awans do trzeciej ligi. Ale mówię, no nie można zagwarantować, bo tak naprawdę w sporcie nic nie jest pewne.
No właśnie, bo liczymy, że ten cel się ziści, że zostanie zrealizowany, ale co jeśli odpukać noga się powinie i nie wejdziemy do, do trzeciej ligi? Nie zabraknie nagle zarządowi cierpliwości, no i nie udało się, nie bawimy się dalej w, w ten futbol.
Znaczy, no dzisiaj nie mamy tego stadionu też, tak? I to, to jest duża bolączka. I jeżeli tego awansu nie będzie, no to no, nic się nie stanie. No, idziemy w kierunku, bardzo mocno chcemy się skupić na szkoleniu młodzieży, na pozyskiwaniu e, nowych e, zawodników do drużyn młodzieżowych i tu iść w tym kierunku. I Jeżeli nie będzie tego awansu, no to mówię, nic się nie stanie i mamy co robić tak naprawdę. E, także tutaj, jeżeli chodzi o to, to, to w tym momencie ten awans, nawet jeżeli przesunie się o rok, bo, bo, bo na pewno będziemy chcieli awansować, to spowoduje, że będziemy mieli więcej czasu na poukładanie tego wszystkiego i na to, żeby spokojnie, jak już wejdziemy, to, to być na to przygotowanym i od strony organizacyjnej, i finansowej.
Skoro chcemy inwestować w młodzież, klub będzie, będzie to robił, to doczekamy się z Włocławka, no nie wiem, no może, może nie Messiego, ale może przynajmniej jakiegoś Błaszczykowskiego.
No, powiem tak, no przyjemnie byłoby jakby tak trafić, ale to też to nie jest takie proste i, i ja akurat Jakuba Błaszczykowskiego znam osobiście, bo, bo tutaj też dzięki Rakowowi Częstochowa akurat współpracuję z jego wujkiem Jurkiem Brzęczkiem e, i też miałem możliwość poznania, porozmawiania, e, opowiadał mi właśnie między innymi, jakie to były jego losy też między innymi i, i, i to też pokazuje jedną rzecz, że, że można, tak, tylko no, no trzeba chcieć i trzeba trafić, ale też trzeba mieć odrobinę szczęścia e, w tym wszystkim, e, no i zobaczymy, no jeżeli to będziemy szukać, to jak się szuka, to się znajdzie.
Fajnie by było.
No.
W takim razie mnie na koniec nie pozostaje nic innego, jak w imieniu przede wszystkim kibiców życzyć Wam spełnienia tych celów i tych sukcesów. Gośćmi naszego portalu byli prezes oraz wiceprezes Włocławskiego Klubu Piłkarskiego.